O godzinie jeden czterdzieści trzy dnia, dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nowarasisk, nowy rosyjski sto osiemdziesiąt metrowy. Milionów floty czarnomorskiej. Siedziba główna po prostu przestała istnieć. Trzy ukraińskie rakiety Neptun mają. Przebudowano siedmiopiętrowe centrum dowodzenia w dymiący krater, natychmiast oślepiając całą południową flotę Moskwy. Dowództwo rosyjskie było pewne, że jego wielowarstwowa sieć obrony powietrznej była stalowy parasol. Zamiast tego tanie wabiki, uwięziony właśnie ich oszukał. Radary warte miliardy dolarów, aby otworzyć drzwi do strzału zabójczego. Oto jak oni. Zrobiłem to dwadzieścia trzy minuty wcześniej, sto dwadzieścia rano. Głęboko w środku wzmocnionego bunkra, w pobliżu Odisy, atmosfera jest wręcz chirurgiczna. Trzy rakiety R trzysta sześćdziesiąt Neptune wystartowały z rykiem, ich mobilne wyrzutnie natychmiast znikając w czarnej jak smoła pustce Morza Czarnego. To nie są tylko latające rury. Są ważące dziewięćset funtów. Drapieżniki niosące trzysta trzydzieści funtów ośmiocalowej wysokości, materiał wybuchowy zaprojektowany specjalnie do robienia otworów w zbrojonym betonie. Po ustabilizowaniu się spadają do wysokość ślizgania się fali wynosi zaledwie dziesięć stóp. Aby to zobrazować, te rakiety latają niżej niż pokład standardowego dwulufowego wędkarza. Efektywnie wykorzystując krzywiznę, ziemia pozostanie niewidoczna na dużą odległość. Radar. Jednak Woron misja. Dowódco, nie wysyłasz Neptunów. Sam. Wierzę samostrzelanie. Rakiety w systemie obrony powietrznej wartym miliardy dolarów. Sieć to marnowanie amunicji. On musi odwrócić uwagę psa stróżującego, zanim okradnie dom. sześćdziesiąt mil od wybrzeża. Nowa rasa ukryta wyrzutnia pneumatyczna na nieoznakowany wędkarz kaszle. Życie. Sześć ukraińskich sklejek w stylu Gerber. Wabiki skaczą w nocne niebo. Te są bezczelną podróbką Ukrainy. Rosyjskie wabiki Gerber. Proste. Kadłuby ze sklejki z silnikami piły łańcuchowej i piankowe skrzydła kosztujące około dziewięć tysięcy dolarów za sztukę. Nawałek, ale każdy z nich nosi Lundberga. Soczewkę na brzuchu obracając dziewięć tysięcy. Zabawka w postaci radarowego ducha wielkości B pięćdziesiąt dwa. Do rosyjskiego radaru. Podlet K jeden. Operatorzy na wzgórzu Marka Hawka, ten kort tenisowy, reflektor wielkości piłki manipuluje. Fizyka. Zabawka warta pięć tysięcy dolarów rozświetla ekran z sygnaturą radarową. Ogromny bombowiec pięćdziesiąt dwa. Czas jest obliczany co do milisekundy. Wabikami są drużyny sprinterskie. Oni dotrze dokładnie dziewięćdziesiąt sekund przed Neptuny. Na mapie przerażający. Aktywuje się warstwa czerwonych pierścieni zagrożenia. Podlet K jeden przeczesuje obszar o promieniu sto osiemdziesiąt sześć mil. Poniżej znajdują się baterie Panzers jeden. Skanowanie.
Teoretycznie ten system tworzy strefę sto pięćdziesiąt pięć mefly, ale Woron wie. Rosyjska doktryna paniki: najpierw sprawdź, później. Pojazd Pancer przewozi dwanaście gotowych do wystrzeliwania pocisków. Gdy te rury zostaną pusty, załoga potrzebuje pięciu wyczerpujących minut na przeładowanie. Plan jest brutalny. Matematyka. Sześć wabików Gerber ze sklejki to więcej niż wystarczająco, aby zmusić Rosjan do marnowania. Ich gotowe magazyny o tym, co myślą, są ciężkimi bombowcami. I chociaż są, świętując zestrzelenie bombowców, trzy poddźwiękowe Neptuny będą się ślizgać pod horyzontem radarowym, przynosząc dziewięćset dziewięćdziesiąt funtów piekła do strzelaniny, gdzie przeciwnik czeka na przeładowanie. dwieście trzydzieści osiem. Milowa podróż przez Morze Czarne to klasa mistrzowska fizyki i oszustwa. Na czele ataku stoi sześć elementów z włókna szklanego. Wabiki krzyczą po całym. Widmo elektromagnetyczne, rosyjski. Zagłuszacze generują zakłócenia szerokopasmowe, próbując zerwać połączenie, jak krzycząc w klubie nocnym, żeby zagłuszyć szept. Ale radia Gerbera skaczą częstotliwości pięćset razy na sekundę, grając w gry elektroniczne. Haka Ole, którego Rosjanie nie mogą wygrać. Tymczasem, tracąc dziewięćdziesiąt sekund, za trzema Neptunami pozostają w milczeniu. Zabójcy ślizgają się po szczycie fali tak nisko, ich wloty pokrywają się solną mgiełką. Są niewidzialnymi duchami ukrytymi za horyzont radarowy czekający na drzwi, kopniakiem otwarte, a drzwi są potężny, położony na szczycie wzgórza Marot. To radar podlet K jeden, oko Saurona śledzącego dwieście celów. W dół, centrum dowodzenia nastrój rosyjski przechodzi ze stanu relaksu do stanu gotowości bojowej. Admirał odstawia kawę. Powietrze. Ekipy obronne oblizują wargi. Są pewni siebie. Są aroganccy. Wierzą, że ich pociski Mach trzy i działa trzydzieści M B odniosą miażdżące zwycięstwo. Nie mają pojęcia, że prawdziwe zagrożenie jest już pod ich stopami. jedenaście dni temu klify Marot. Czterech mężczyzn z ukraińskich sił specjalnych S S O leży twarzą w dół w wapiennym pyle, owiniętych w termiczne kombinezony maskujące, które sprawiają, że wyglądają jak kolejny skrawek zarośli. Przeszli pieszo sześć mil przez teren wroga po dotarciu łodzią Zodiak. Cel wóz radarowy Podletę K jeden znajduje się zaledwie pięćdziesiąt metrów od nich, ale między nimi a wozem stoi rosyjski wartownik palący papierosa. Dowódca zespołu Ghost wstrzymuje oddech. Jego pulsometr wskazuje pięćdziesiąt pięć uderzeń na minutę, lód w żyłach. Patrzy, jak wartownik odwraca się, żeby sprawdzić telefon. Ruszaj się. Ghost posuwa się powoli. To nie sprint. To powolne czołganie. Każdy ruch kamyka brzmi jak strzał w cichej nocy. Dociera do podwozia potężnej ciężarówki Kamaz. Nad nim antena radarowa buczy tysiącem woltów. Wślizguje się pod nią. Ciepło z generatora dusi go. Wyciąga urządzenie uśpienia.
Kostkę C cztery w obudowie wydrukowanej w technologii trzy D, która ma wyglądać jak standardowa część pojazdu. Zaczepia magnetyczne zaciski. Klik. Cichy dźwięk metalu uderzającego o metal. Wartownik przestaje się kręcić. Świeci latarką pod ciężarówką. Duch zastyga w bezruchu. Promień światła omiata jego buty, a następnie trafia na mechanizm różnicowy, w którym kryje się bomba. Czas zatrzymuje się na trzy sekundy. Jeśli strażnik schyli się o sześć cali niżej, misja się kończy, a duch jest martwy. Strażnik chrząka, spluwa na ziemię i odchodzi. Nie widzi nic poza smarem i brudem. Duch wypuszcza powietrze. Aktywuje odbiornik Starlink. Bomba jest teraz uzbrojona i nasłuchuje. Będzie czekać w milczeniu przez jedenaście dni, podczas gdy Rosjanie dosłownie będą spać na swoim kata. Powrót do teraźniejszości. jeden czterdzieści jeden. Dwa minuty do uderzenia. Woron naciska jeden klawisz na swoim laptopie w Odisie. Na wzgórzu Maroka śpiący budzi się. dziewięć kilogramów ładunku wybuchowego detonuje bezpośrednio pod podletem K jeden. Eksplozja łamie maszt radaru na pół jak sucha gałązka. W centrum dowodzenia w Noworosku widok z perspektywy Boga natychmiast znika. Ekrany migają na czerwono. Brak połączenia danych. Wybuch paniki. Płynny obraz cyfrowy rozpada się na statyczne zakłócenia. Rosyjska sieć obrony powietrznej nie jest już skoordynowaną orkiestrą. To pomieszczenie pełne głuchych muzyków. Dowódcy pancerów krzyczą do swoich słuchawek. Bez radaru dalekiego zasięgu walczą na ślepo. Przełączają się na lokalne czujniki pokładowe, desperacko szukając celu. Nagle sześć wabików Gerber pojawia się na ich lunetach z bliskiej odległości. Soczewki Lundberg sprawiają, że wyglądają przerażająco olbrzymio. Namierzone cele sześć ciężkich bombowców atakuje i mierzy. Strach przeradza się w szał. Rosjanie nie czekają z identyfikacją. Chcą po prostu, aby przerażające plamy zniknęły. Pierwsza salwa. czterysta pięćdziesiąt siedem pocisków E. Sześć z rykiem wyskakuje z szyn, przyspieszając do Mach. Trzy w dwa sekundy. Zbliżają się do prowadzących wabików Gerber. Ale te tanie drony nie lecą po prostu prosto. Zaprogramowany z chaotycznymi algorytmami unikania prowadzący Gerber nagle skręca ostro w lewo, wykonując zakręt cztery G, którego żaden ciężki bombowiec nie powinien być zdolny wykonać. Rosyjski pocisk zaprojektowany do trafienia powolnego B pięćdziesiąt dwa próbuje go skorygować. Jego stateczniki naprowadzające gwałtownie się przechylają.
Samolot przelatuje o dziesięć metrów, eksplodując nieszkodliwie w chmurach. Nie trafia w cel numer jeden, manewruje. Jest za szybki. Operator krzyczy z potu, pieką go oczy. Bombowiec na jego ekranie porusza się jak koliber. Komputer kontroli ognia w pancerze ma problemy. Przekrój radarowy wskazuje na ogromny samolot, ale fizyka lotu wskazuje na myśliwiec. Druga salwa startuje. Tym razem Rosjanie nie ryzykują. Odpalają falowo dwa pociski na każdego drona. Jeden z Gerberów nurkuje w manewrze dywersji w kształcie litery S, zostawiając za sobą smugę dymu z maleńkiego silnika. Rosyjski pocisk namierza sygnaturę cieplną i nurkuje za nią. Na wysokości pięciuset stóp, sto pięćdziesiąt metrów, zapalnik zbliżeniowy pocisku detonuje. Fala uderzeniowa rozrywa włókno szklane skrzydła wabika. Dron rozpada się w deszcz plastiku i drutu. Cel drugi zestrzelony, ale zostało jeszcze pięć i roją się w przestrzeni powietrznej. Kolejny Gerber wykonuje wznoszenie z załogą korkową, ściągając na siebie ogień automatycznych działek kalibru trzydzieści milimetrów. Smugi przecinają nocne niebo, przecinając powietrze tam, gdzie dron był ułamek sekundy temu. Rosyjscy piloci walili w konsolę, strzelając na oślep do duchów. Potrzeba trzeciej salwy, ostatnich gotowych pocisków, aby złapać pozostałe wabiki. Niebo rozświetla się pięcioma kulami ognia jednocześnie, gdy przechwytywacze w końcu trafiają. Eksplozje są potężne, napędzane resztkami benzyny w silnikach kosiarek. Cele zniszczone. Wszystko czyste. Mamy ich. Młody porucznik wiwatuje, trzęsąc się z adrenaliny. Przybija piątkę operatorowi, drżąc z ulgi. Myślą, że są bohaterami. Wierzą, że właśnie pokonali eskadrę ciężkich bombowców. Potem dym się rozwiewa. Radar wykonuje pełny obrót. Niebo jest puste, ale licznik amunicji na konsoli mówi co innego. Mruga jednym przerażającym słowem w cyrylijskim oryginale pustym. Dźwig przeładunkowy stoi pięćset metrów dalej. Załoga potrzebuje pięć minut na uzbrojenie. Porucznik krzyczy, żeby przejść na podwójne działka automatyczne K L trzydzieści M C, co jest ich ostatnią deską ratunku. Ale powietrze jest teraz gęste od dymu i spadających aluminiowych odłamków ze zniszczonych wabików. Bałagan oślepia czujniki optyczne. Bez głównego radaru, który poprowadziłby je przez ten bałagan, działa są bezużyteczne. I właśnie w tym momencie, przelatując trzy metry nad murem portu, wystrzeliwują trzy pociski. Neptune. Uśmiech porucznika znika. Wpatruje się z przerażeniem w sygnał optyczny. Trzy poddźwiękowe cienie smukłe i śmiercionośne pędzą w kierunku kwatery głównej z prędkością dziewięćset sześćdziesiąt pięć kilometrów.
Naciska pięścią przycisk startowy. Nic się nie dzieje. Z ciężkim uczuciem w żołądku uświadamia sobie, że został oszukany. Wyrafinowana rosyjska machina wojenna właśnie opróżniła swoje rury na ukraińską sklejkę wartą pięćdziesiąt cztery zero dolarów, pozostawiając szeroko otwarte drzwi dla prawdziwych zabójców, podczas gdy rosyjska obrona klika na puste komory. Rozpoczyna się finałowy akt. Trzy Neptun przecinają mur portu. Są teraz tylko osiem sekund od uderzenia. Pierwszy pocisk, oznaczony jako Alfa, wznosi się lekko, aby przelecieć nad okolicznymi drzewami. Jego głowica na podczerwień zostaje aktywowana, skanując profil termiczny celu. Kwatera główna warta sto osiemdziesiąt milionów dolarów jaśnieje jasną bielą na tle chłodnego nocnego powietrza. Głowica namierza sygnaturę cieplną serwerowni na siódmym piętrze mózgu floty. Wewnątrz budynku admirał słyszy odległy huk pocisków obrony powietrznej. Myśli, że to dźwięk zwycięstwa. Bierze łyk kawy. O! jeden czterdzieści trzy nad ranem Alfa uderza w północno-wschodni róg siódmego piętra. trzysta trzydzieścifuntowa głowica ósemkowa nie detonuje przy kontakcie. To byłoby amatorskie. Zamiast tego opóźniony zapalnik pozwala pociskowi przebić się przez zewnętrzną ścianę zbrojony beton i wpaść w środek sali konferencyjnej. Następnie detonuje. Eksplozja wywołuje efekt Monroe, skoncentrowany strumień przegrzanego gazu i stopionej miedzi poruszający się z prędkością prawie dwadzieścia sześć zero stóp na sekundę. Nie tylko wysadza pomieszczenie w powietrze, ale i odparowuje ciśnienie powietrza. Fala uderzeniowa rozprzestrzenia się na zewnątrz, wysadzając wszystkie okna na trzech najwyższych piętrach. Filiżanka z kawą admirała roztrzaskuje się, zanim dźwięk dotrze do jego uszu. Ale Alfa była tylko pierwszym ciosem. Dwie sekundy później nadlatuje Bravo. Uderza w szóste piętro, celując bezpośrednio w centrum dowodzenia C. Cztery i komputery komunikacyjne i centrum wywiadowcze. Głowica podpala kilometry kabli światłowodowych i szaf serwerowych. Pożar nie jest tylko skutkiem ciepła, to także niszczenie danych. W ciągu milisekundy zaszyfrowane kody lokalizacje statków i cały cyfrowy system nerwowy floty czarnomorskiej zostają wymazane. A potem nadchodzi Charlie. Trzeci Neptun ma inną trajektorię lotu. Pikuje nisko, celując w konstrukcyjną konstrukcję budynku. Uderza w główną kolumnę nośną na parterze, tuż obok magazynu paliwa generatora zapasowego. Fizyka tego uderzenia jest katastrofalna. Eksplozja tnie zbrojone stalowe pręty jak spaghetti.
Paliwo diesla zapala się, tworząc efekt termobaryczny, który wysysa tlen z dolnych poziomów. Bez nóg masywna betonowa konstrukcja jęczy. Grawitacja bierze górę. Siódme piętro zawala się na szóste. Szósty naleśnik na piąte. To stopniowy upadek. Efekt domina tysięcy ton betonu. W ciągu dziewięciu sekund duma rosyjskiej marynarki wojennej, twierdza zbudowana, by przetrwać niemalże nuklearny atak, rozpada się jak domek z kart. Ze swojego laptopa w Odoranie i obserwuje transmisję satelitarną. Biały prostokąt kwatery głównej zniknął, zastąpiony czarną smugą dymu. Zamyka laptopa. Misja wykonana. Słońce wschodzi nad Nowarozy, odsłaniając poszarpany dymiący szkielet tego, co wczoraj było niezniszczalnym centrum dowodzenia floty czarnomorskiej. Ale mierząc ten atak jedynie w dolarach i betonie, nie docenia się prawdziwej skali katastrofy. Rachunek ekonomiczny jest wystarczająco brutalny. Ukraina wydała około sześć milionów dolarów na całą tę symfonię zniszczenia logistykę wabików Neptuna. W zamian usunęli wart sto osiemdziesiąt milionów dolarów obiekt farmy serwerów warte pięćdziesiąt milionów dolarów i bezcenny zaszyfrowany sprzęt komunikacyjny. Ale prawdziwe spustoszenie jest niewidoczne. Rozchodzi się ono po tym kraterze niczym fala uderzeniowa, burząc strategiczną rzeczywistość wojny. Zniszczona główna kwatera główna oznacza dekapitację floty czarnomorskiej. System nerwowy, który koordynował ataki rakietowe i blokady morskie, został przerwany. Okręty dryfują teraz na zapasowych kanałach radiowych, nieskoordynowane i podatne na ataki. Aby to naprawić, Moskwa stoi przed koszmarnym wyborem. Musi wycofać swoje cenne baterie S czterysta z aktywnych linii frontu w Chersonen i Zaperdzija, aby załatać ziejącą lukę w swojej obronie tylnej. To gra o sumie zerowej. Każdy radar obrony powietrznej przeniesiony w celu ochrony budynku w Rosji to nowa autostrada otwierana na niebie dla ukraińskich F szesnaście, które mogą polować na linii frontu.